Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Damian Chen i prowadzę w tym miejscu kanał o Chinach i o moim życiu w tej części świata.
Chcesz importować produkty i usługi z Chin, ale nie wiesz, jak się do tego zabrać? Skorzystaj z usług Smart China, specjalistów w zakresie importu i eksportu.
Proszę Państwa, w ostatnim czasie na kanale dominuje głównie motoryzacja. I tutaj mały apel do tych z Państwa, których niekoniecznie interesują samochody. Proszę o odrobinkę cierpliwości, do innych tematów również wrócimy. Oddzielny segment, który chciałbym rozwinąć również na tym kanale, jest, jest to produkcja. Są to fabryki. Chciałbym pokazać Państwu, jak powstają produkty naszego codziennego użytku. I dzisiaj właśnie przyszedł czas na tego typu odcinek. Znajdujemy się bowiem w miejscowości Dongguan, w fabryce mojego kolegi. Już mu obiecałem chyba ze sto lat temu, że nagramy tutaj jeden odcinek i pokażemy jego akcesoria. Od dziesięciu lat produkują w tym miejscu akcesoria przeznaczone dla smartfonów, tabletów oraz komputerów. Firma ta od dawna ma świetną sprzedaż wszelkich hubów, rozdzielaczy U S B. Jak wiemy, we współczesnych komputerach za wiele tysięcy złotych mamy jeden czy dwa wejścia U S B i tutaj oni pędzą z pomocą. Tutaj mamy mini adapter z U S B C na trzy wejścia U S B o standardzie trzy zero, H D M I oraz wejście sieciowe. Powiem Wam, że niby coraz mniej korzysta się z takich gadżetów dzięki połączeniom bezprzewodowym, ale jednak na kablu to zawsze działa i jest trochę szybciej. Ja zabieram taką przejściówkę na wyjazdy, ponieważ komputer mój ma jedno wejście U S B, a ja potrzebuję podczepić myszkę, dysk twardy i telefon, jak jest taka potrzeba. Nienawidzę, jak mi brakuje wejść. Czasami też podczepiam się przez H D M I do dużego telewizora w hotelu, aby obejrzeć YouTube czy Netflix z komputera. A to jest adapter U S B C na U S B trzy zero oraz dwa zero oraz mamy tutaj czytnik kart T F i S D. Rzecz przydatna dla fotografa. W ofercie mają przejściówki dla komputerów, telefonów i tabletów z Androidem oraz iPhone'ów czy iPadów. Tutaj kolega pokazuje adapter, który częściowo jest bezprzewodowy, ponieważ odbiornik H D M I jest bezprzewodowy. A z taką przejściówką, proszę Państwa, też jeżdżę. To jest przejście z U S B C na V G A lub H D M I w rozdzielczości cztery K i przez to można podczepić się do telewizora czy projektora wykorzystywanego w trakcie prezentacji. I jeszcze jeden bardzo przydatny gadżet, otóż U S B C na trzy złącza U S B trzy zero plus H D M I w cztery K oraz U S B C z P D, czyli opcją szybkiego ładowania.
A tutaj mamy produkt wyjątkowo popularny w ostatnim czasie, przeznaczony do przechwytywania obrazu. Za chwilę zobaczycie go w akcji.
嗯，这样，对，这样应该可以。
你坐这里，请坐。这样子，或者我我过来一点。
我在吗？
你你在只是看不到头顶。
<laughs> OK，没关系，没关系。
啊，可以，可以，可以看到你了。
OK，可以了，是吧？要不这个样子，这样子也可以。
可以看到清楚屏幕吗？你看一下有没有阳光，因为我有的时候要放大，所以它这样最好。
好，这这样的，这这样子个可以这样子啊。
嗯哼。
这样子可以了，是吧？OK，我我先介绍一下我们这个采用的这个，主要是我们想要推荐的一个，就是我们这个产品，就这个产品，这个叫做视频采集卡啊
啊，现在现在是有两有两个你们的产品是？
啊，对，这个现在是有我们两个的产品，两个是我们的产品。
嗯。
其实现在我主要想要介绍的就是这个视频采集卡，然后这个采采集卡呢，现在目前呢就是比较火火的，就是它主要是可以支持用来做一些游戏直播。然后我们今天准备的游戏直播的设备呢，就是这个任天堂的 Switch 啊，这个我是现在将任天堂 Switch 接在了我的这个游戏手柄架子上面。然后任天堂呢，我现在是把它放在了这个任天堂的这个底座上面，然后通过任天堂的这里一条 H D M I 的 cable，然后对这样一条 H D M I cable 接到了我们的这个采集卡的这个 H D M I in 的这个这个接口上面，对。
来高一点。
这个 H D M I in 的接口上面，然后在这个 U S B 再接到我们的电脑。我但是因为我采用的是一台华为的笔记本电脑，它没有这个 U S B 的接口，所以我我在这里呢，我就接了一个，然后也是我们生产的一个呃 U S B C 的扩展坞，然后这个产品上面有三个 U S B 口，包括还也可以接到 H D M I 上面，所以我们来通过这样的一个一个配件，然后组合在一起，我们来做一个这个直播的演示。那今天我们这里呢，就是我刚刚就是啊啊，我们用的是一个任天堂啊，任天堂这里面呢就有装了一些游戏啊，我们今天就玩这个这个叫做王者王者荣耀的这个这这这么一个游戏
嗯，这这是在对，这是在中国应该应该是比较火的游戏。
啊，对对，现在目前在全球都比较火的一款游戏。
嗯。
那 OK，我们就大致上面就是这样子连接了之后，然后我们采用的这个呃直播软件，现在因为我们是在抖音平台进行直播，我们采直播的这个软件呢，就是叫做抖音的官方的一个直播伴侣啊，这个是抖音 TikTok 的一个一个官方软件。然后这个时候呢，我们就在这边这个地方呢，就新建了一个直播的场景，然后选择了两个呃，一个是用的这个电脑的这个摄像头，
您做这个直播是是什么软件吗？
这个就是 TikTok 的官方的一个直播软件，啊，叫叫直播伴侣啊，这个叫直播伴侣。
嗯
然后我们在这个直播伴侣里面，我们采在场景一这个地方，我们有用到了一个就是这个摄像头，我们电脑本身自带的一个摄像头。
嗯哼，
然后第二个呢，就是用了我们的这个采集卡，这个叫做 U S B 三点零的这个 Capture。
嗯，其实很简单，说是，
啊，对，然后最后呢，我们再将这个两个画面做了一个叠加，这样子能够保证到我们的粉丝能够可以清晰的可以看到，OK，这个是我真人在直播，是吧？
嗯
不是录播的啊， <laughs> 这个对。另外还有一个能够看得到，就是我们的整个游戏画面，就是包括这个游戏画面，这个时候是是能够让粉丝能够清晰的可以看得到的。
嗯，这这个质质量真的很高的。
对，那。
这是这是这是什么像素你知道吗？H D R H D M I 的。
呃，H D M I 的，这是 H D M I 的像素。
嗯哼嗯哼
另外呢，还有一个就是，哦，不知道看不看得清楚，这个就是我们我们的这个正常的直播出来的一个一个一个粉丝看到的一个具体的一个这样的画面，啊，大概就是这样子，啊，
嗯，
还可以点赞哦。
哈哈哈。OK，好，谢谢你们，我们先过去呃看一下生产线啊。
啊，好，OK OK。
对。W tym miejscu znajdują się nasze automatyczne lutownice. Są to maszyny sprowadzone z Japonii i w nich poszczególne elementy są spajane. Po połączeniu chipów kolejna maszyna jeszcze prześwietla dodatkowo, sprawdza, czy nie nastąpił błąd i czy na pewno wszystko jest poprawnie połączone. A to jest nowe urządzenie, które opracowaliśmy na zlecenie Alibaby. W tym miejscu mamy linię produkcyjną, w której powstają obudowy typu A B S dla naszych urządzeń. Fabryka ta posiada zaawansowane urządzenia, ale jak widać bardzo dużo pracy wciąż jest wykonywane ręcznie. Tutaj urządzenia są montowane przez pracowników we wspomnianych obudowach i wszystko jest ręcznie klejone. W następnym etapie ponownie przychodzi czas na test sprawności urządzenia. Każdy pojedynczy hub jest podczepiany ręcznie do komputera, sprawdzane jest każde wejście. A to jest oddzielna montażownia powerbanków.
Teraz znajdujemy się w hali, w której powstają urządzenia podłączone do dłuższego okablowania. To są maszyny podłączające okablowanie do naszych urządzeń. O tej godzinie już pracownicy skończyli pracę, ale jak widać mamy tutaj dużo maszyn i nie boimy się większych zleceń. A tutaj znajdują się półprodukty. W tej części nasze produkty są lutowane ręcznie. Jest to zbyt drobna i precyzyjna praca, aby można było wykonać to automatycznie. Dlatego niestety całość jest robiona ręcznie. Wszystkie używane przez nas druty cynowe są materiałami przyjaznymi dla środowiska. A w tym miejscu są dokładnie testowane wszystkie urządzenia mobilne. Ponowne testy, tym razem adaptery przeznaczone na rynek niemiecki. Każdy z produktów można zamówić z własnym logo pod własną marką. Obecnie najszybszą, trwałą i atrakcyjnie wizualną metodą oznakowania jest oznakowanie laserowe. A ten na pierwszy rzut oka bałagan jest to linia odpowiedzialna za zapakowanie produktów. Jak widzimy, jakieś małe pudełeczka to nadal jest ręczna robota. I na samym końcu, proszę Państwa, symbol tego, że produkt nigdy nie był używany i jest nowy, czyli foliowanie. I proszę Państwa, taka ciekawostka na sam koniec. Produkcja wszystkich urządzeń zaczyna się od zbudowania prototypu. Taki prototyp przechodzi testy na promieniowanie, musi on spełniać normy bezpieczeństwa, testy na wysokie i niskie temperatury oraz inne testy wytrzymałościowe.
I tutaj kończymy dzisiejszy rzut okiem na produkcję akcesoriów w fabryce w miejscowości Dongmen. Dziękuję wszystkim za uwagę. Już wkrótce testy nowych, ciekawych aut, kolejne fabryki. Jeżeli spodobał się Państwu materiał, to koniecznie łapkę w górę zostawcie, ciekawy komentarz dla zasięgów. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem. Do zobaczenia, zajdzień.